Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale. Tak, zdecydowanie. Słuchajcie, dzisiaj powtóreczka, znaczy może nie powtóreczka, ale coś, o czym mówiłem kilka dni temu. Mianowicie partnerem filmu dzisiejszego jest oczywiście firma Elecrow i ona jest producentem czegoś takiego. Ktoś powie, że to już było ostatnio, tylko że było niebieskie. No tak, było bardzo podobne, tylko że niebieskie. A dzisiaj, słuchajcie, oparte jest to o Raspberry Pi, proszę bardzo, Raspberry Pi Pico 2, czyli ten najnowszy mikrokontroler, jaki został wydany przez fundację Raspberry Pi. Będzie krótki unboxing, pokażę Wam możliwości tego cuda, co jest w ogóle w środku, a jest dość ciekawie. Jest to troszeczkę bardziej mniej rozbudowywalne niż wersja na Arduino, no ale zdecydowanie ma moim zdaniem większe możliwości, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego całego. Zresztą zobaczyć, co ja się będę produkował tutaj. Gorąco zapraszam na film. Dobra, no to szybki unboxing. Wygląd to samo praktycznie co ostatnio. Dokładnie to samo. Otwieramy sobie w prosty sposób. Mała walizeczka, a w środku mamy coś takiego. W środku mamy standardowo pilota. Mamy tutaj pilota bez baterii. Od razu uprzedzam, nie ma baterii tutaj. Standardowa 3-woltowa bateryjka. Oznaczenie CRV się tutaj gdzieś powinno pojawić. Kabel USB. Bo tak jak mówiłem, słuchajcie, w ostatniej recenzji mamy tutaj USB-C, możliwość podłączenia. Albo zwykły zasilacz 5 V 1 A na przykład od telefonu. Ewentualnie podłączamy do kompa i używamy z tego komputera jako układu zasilającego. Ewentualnie możemy wgrywać sobie tutaj oprogramowanie. Dodatkowo mamy coś takiego, podobnie jak tam do serwo, tak, do tego czegoś, co się nam tutaj rusza. I to jest całość, jeżeli chodzi o rzeczy zawarte w pudełku. Jak sobie poglądowo popatrzymy na to wszystko, to słuchajcie, widać, że nie ma tutaj wyjść, tak jak ostatnio na czujniki zewnętrzne, gdzieś sobie można było popodłączać. Czegoś takiego tutaj nie ma, nie ma możliwości podłączenia zewnętrznych czujników, żadnych, ale zamiast tego mamy tutaj dostępnych 17 czujników i 21 lekcji. Za całość odpowiada chip mikrokontroler Raspberry Pi 2350. On jest taktowany bodajże do 133 MHz, czyli normalnie jest chyba ponad 10 razy lepiej niż to, co było w starszym Arduino Uno, bo tam jest bodajże chyba 16. To jest zdecydowanie bardziej wszystko tutaj rozbudowane. Słuchajcie, to co jest fajne, również nie pokazywałem tak dobrze w poprzednim filmie, Mam nadzieję, że tutaj zoom ładnie pokaże. To mamy każdy czujnik opisany, łącznie z GPIO, który jest tutaj używany. Mam nadzieję, że ten zoom dobrze nam tutaj pokazuje temat. Czyli jeżeli tutaj mamy dostępnych chyba 20 LEDów, tak, czy ponad 20 LEDów, to mamy informację, który tutaj rejestr za to po prostu odpowiada, co jest bardzo fajną rzeczą. To samo tutaj oczywiście dotykowe rzeczy mamy i tak dalej, diody, zwykły potencjometr, tak. Jeżeli chodzi o takie fajne rzeczy, które tutaj mamy, to mamy na przykład czujnik gazu, tudzież dymu, to jest coś takiego. Ja tego nie będę tutaj robił, nie będę jakichś zapalniczki przynosił i tak dalej do testów, ale to jest od wykrywania bodajże dymu i tak dalej, i tak dalej, tak. Mamy tutaj oczywiście czujnik, jeżeli chodzi o dźwięk. Jest czujnik Halla, czyli jeżeli chcemy się pobawić efektem Halla, to możemy coś takiego jak najbardziej tutaj zrobić. Czujnik oczywiście jest tutaj następny, jeżeli chodzi o światło. Zbliżeniowy standard, jeżeli chodzi o kontrolę temperatury i wilgotności, jak najbardziej coś takiego nam tutaj istnieje. Z ciekawej rzeczy, słuchajcie, wiecie co to jest? To jest żyro, czujnik żyro, dokładnie jest to tak zwany akcelerometr, tak? Czyli jeżeli tym poruszamy, to powinna sobie teoretycznie reagować na jakiś sposób, zależy jak go oprogramujemy. No i przy okazji żyroskop. Po drugiej stronie mamy coś, następną fajną rzecz, mianowicie to jest czujnik dotykowy, tudzież znaczy czytnik palca, opowiem to tak, czujnik dotyku. Tutaj mamy oczywiście czujnik do pilota, tak, gierkę zwykłą, mamy tutaj wibrę wbudowaną, gdyby ktoś chciał się wibrą pobawić w jakiś tam sposób i buzer, i buzerek. To jest mniej więcej z góry, tak to by, a oczywiście relay, czyli przekaźnik. Możemy sobie tutaj podłączyć, nie wiem, jakąś żaróweczkę na coś tam i ją włączać, wyłączać, ewentualnie tam rzeczy do tego dostosowywać. Starczy tej zabawy na sucho, podłączymy to, zobaczycie, jak ten wyświetlacz tutaj sobie świeci i wgram wam jakieś lekcje. To jest fajne, a to zobaczycie za chwilę. Zasilanie mam podłączone, wiem, że niewiele widać, przynajmniej na razie, ale sobie to tutaj zoomujemy i powinno być dużo lepiej. Z tym, że oczywiście nie będziecie widzieli przynajmniej na razie reszty płytki. Popatrzmy sobie na to. Powiedziałem, że to jest ekran dotykowy, zdecydowanie tak. A co tu się dzieje między innymi? To włączyłem sobie jakąś jedną funkcyjkę prostą. Słuchajcie, kolory są przekłamywane trochę przez tą kamerę, ale no już nic na to nie poradzę. Styl drugi wygląda mniej więcej w ten sposób. To jest drugi taki teścik. No i trzeci mamy mniej więcej wyglądający W ten sposób możemy się tutaj pobawić, tak, jak chcemy. Jak chcemy i nie chcemy. Fajnie to wygląda, całkiem przyjemna rzecz. No i tak jak powiedziałem, można sobie tutaj wgrać lekcje albo samemu zaprogramować te diody we własny sposób, jaki tam będziecie chcieli. Sorry trochę za jakość tego nagrania, no ale mam nadzieję, że jest to widoczne. Teraz tak, popatrzcie, przełączamy sobie na drugą zakładkę i mamy tutaj napisane Course Learning. Ja wnioskuję w ten sposób, że jak wgramy sobie jakąś lekcję, to one nam się tutaj pojawią, czyli oryginalne oprogramowanie nie jest kasowane, tak jak w przypadku Arduino Uno, poprzedniego zestawu, gdzie wgrywaliśmy i wszystko było resetowane i wgrywany był dany program. Mamy również trzy gierki tutaj dostępne. Mamy tutaj Little Dinosaur, napisaną gierkę w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie w miarę fajnie widać. Słuchajcie, co robimy? Skaczemy, po prostu używamy sobie tutaj dotyku do skaka. Tak, Bartuś i granie. Próbuję jeszcze raz, może się teraz uda, teraz, jeee, <laughs> udało się. No to jeszcze raz trzeba. No i to jest jedna z gierek, tak? Jedna z gierek. Jak z tego wrócić? Słuchajcie, tutaj mamy klawisze, możemy klawisza sobie użyć. A nie, na dole, po prostu klikamy na dole i mamy tutaj powrotkę zrobioną. Druga to jest jakaś strzelanka, jeżeli dobrze pamiętam, bo sobie na to patrzyłem, tak? Znaczy, Arkanoid, po prostu tu jest de facto, można powiedzieć, Arkanoid. Tak jak mówiłem, to akurat bawimy się tymi klawiszami. Tutaj mam nadzieję, że dobrze widać, że to się przesuwa. No i możemy sobie tutaj ciupać jak starego, dobrego Arkanoida. Zawsze wolałem Arkanoida od Tetrisa, zdecydowanie. I trzecia gra, którą tu mamy, to jest dla wszystkich, to jest chyba ten, jak to się nazywa? Hołd dla wszystkich posiadaczy Nokii 3110, czyli Snake. Przepraszam, 5110 Nokia też to miała. Odpalamy sobie Snake'a i mamy, i gramy kursorami. Chyba kursorami, a może i dotykowo? Można dotykowo? Nie, gramy kursorami, tak? No damy radę, tak? No mamy słynnego, dobrego, fajnego węża. Jeżeli chodzi o tryb demonstracyjny, to mamy tutaj na tyle, powiem to tak, mamy na tyle. A ja wam teraz pokażę, jak tu ogarnąć sobie mniej więcej GitHuba i wgramy jakieś programy na to. Ciekaw jestem, czy to nam tutaj zostanie, czy nie. Okej, słuchajcie, mam tutaj już odpalone Arduino IDE, trochę błędów, ale mniejsza z tym, zaraz wam temat wyjaśnię. Po pierwsze, trzeba sobie wgrać odpowiednie biblioteki. Zrobić to należy w tym przypadku przez Preferences i tutaj w ustawieniach trzeba wkleić taki długi link, żebyśmy mogli wybrać sobie odpowiednią wersję Pico. No i teraz jak sobie ściągniemy z GitHuba, link będzie pod filmem jak najbardziej. Słuchajcie, na GitHubie mamy tutaj troszeczkę lekcji, powiem to tak, gdzie to jest moje Arduino. Arduino, gdzie ono jest, Pico 2. Ściągnięty GitHub to oczywiście tutaj jak najbardziej i mamy rzeczy kursowe, tak? 21 lekcji jak najbardziej się tutaj znajduje. Teraz już wiem, o co chodzi z tym zachowywaniem ewentualnego firmware'u głównego, tego co powiedziałem przed chwileczką, tak? Żeby nam zostały te wszystkie fajne świecidełka i tak dalej, i tak dalej.
Częściowo to zostaje, a to dlatego, że tutaj w kodzie każdej lekcji jest po prostu zintegrowany cały ten UI odpowiedzialny za gierki i tak dalej, i tak dalej, konfigi. Lekcje tutaj zajmują dużo, naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy, a to dlatego, że tutaj macie pełny UI zintegrowany obsługę dotykowego ekranu, zaraz to zobaczycie zresztą, tak? Dlatego tak to wygląda. Słuchajcie, jak mówiłem, program jest wgrany, czyli tak, a przy okazji mamy tutaj jeszcze dwa przyciski do resetu. Zaraz go sobie tutaj zobaczycie, proszę bardzo. Tu jeszcze jest zgrany ten program Breathing LED, to się nazywa, czyli dioda oddychająca, powiem to tak. No popatrzcie, mamy tutaj po prostu cały program wgrany tak jak było, trzy gierki i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nam to dość dużo, powiem to tak, zajmuje, ja to włączę. Breathing LED, czyli sterujemy sobie tutaj raz, że tym, a moment, właśnie, włączamy sobie to tutaj, tu się nam pojawia kolejny program. Słuchajcie, nie możecie wgrać 5 programów naraz, nie da rady. No to jest zrobione, jak jest zrobione. Włączamy sobie to, wygasza nam ładnie wygaszacz i co mamy? I Breathing LED. Proszę bardzo, możemy się tym pobawić. O to mniej więcej tutaj chodzi, nie? Jest to fajna rzecz, szczerze mówiąc, dlatego, że możemy poduczyć się tutaj wielu rzeczy, obsługi wielu czynników de facto, tudzież takich rzeczy naraz za pomocą tego. No moim zdaniem wielkim minusem jest to, że jest tutaj ładowane całe UI to i naprawdę to długo zajmuje. Na tym laptopie kompilacja to jest około minuty. Ja wiem, co to jest minuta. Tylko sprawa jest taka, że jeżeli wrzucacie sobie dowolny program Arduino albo na Pico, to ten program zajmuje 5 kilobajtów, a nie naprawdę dość dużo, no bo on tutaj akurat musi załadować całe to obsługę dotyku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No tak to mniej więcej tutaj sobie wygląda. Ok, wrzuciłem tu jeszcze taką lekcję a propos wilgotności. Ja w tej chwili zachuchałem ten czujnik, dlatego tu jest 80% prawie. W każdym razie te diody nam się odpowiednio zapalają, jeżeli jest w porządku tutaj wilgotność i temperaturka, a jeżeli jest za wysoko, teraz zrobimy za wysoko. Jak mamy za wysoko, to jest na czerwono, a jak jest w porządku, tam około pewnie 50 chyba procent, coś takiego jest, 50-60% chyba tak, to wtedy nam przechodzi na zielono i jest ok. No tak to mniej więcej nam tutaj ten temat wygląda. Oczywiście, tak jak powiedziałem, mamy tutaj reset, resetujemy sobie urządzonko, jak chcemy wgrywać w sposób, powiedzmy, cały plik UF, znaczy UT2 czy UF2 się to nazywa, to jedziemy sobie, trzymamy reset, boot, puszczamy reset, trzymamy boota i wtedy na komputerze nam się temat, nie wiem, czy widzieliście to czy nie? Mam nadzieję, że tak, chodzi o te dwa przyciski tutaj, tak?
Ładuje nam się jako dodatkowe urządzenie, jako po prostu urządzenie blokowe, tak, na Windowsie czy na Linuxie, to nie ma znaczenia. No i wtedy możemy wgrać sobie program skompilowany normalnie na to. No i potem naciskamy tylko reset i urządzonko nam się tutaj po prostu restartuje. No i tak mniej więcej prezentuje się to urządzonko. Fajnie wygląda to miganie, kurczę, pod tym. Pod spodem jeszcze sobie to zdejmiemy, tak, demo, pokazóweczka, jak widać wgrana z powrotem. Wszystko nam tutaj teoretycznie i praktycznie fajnie sobie pracuje. Moim zdaniem bardzo fajny zestaw, chociaż zależy, co kto potrzebuje sobie się pobawić albo czym. Bo jeżeli chcecie wykorzystać sensory, które macie, albo zamierzacie kupić sensory dodatkowe, no to tutaj wyjścia na sensory nie ma w tym akurat, tak? Jest to troszeczkę bardziej ograniczone, ale znowu macie do dyspozycji duży 2,4 cala wyświetlacz TFT, który można sobie w jakiś tam sposób ogarniać, przygotowywać sobie jakieś projekty i tak dalej. No uczyć się, po prostu się uczyć. Plus te diody, programowanie diod RGB i tak dalej, i tak dalej, nie? Jeżeli potrzebujecie czegoś z czujnikami, no to prędzej chyba zestaw Arduino, tamten był poprzedni, byłby de facto lepszy, no bo tam różnego rodzaju macie te porty wyjścia i wejścia, tak to wygląda mniej więcej. No i tyle, kończymy tą zabawę na dzisiaj. Ja bardzo dziękuję firmie Elecrow za podesłanie tej magicznej, no magicznej, no dobra, magicznej walizeczki, bo prezentuje się to naprawdę całkiem fajnie, nie tylko dla dzieci, przecież to jest nie tylko kierowane dla dzieci, dla przedszkolaków, nie wiadomo kogo jeszcze, ale też ci, którzy mają dużo, dużo więcej lat, a chcą pójść sobie programowanie mikrokontrolerów, chcą zobaczyć, jak to działa, jak to się zachowuje, tak jak mówiłem, bez tony kabli na stole, tylko właśnie czymś takim. To wydanie około tam, nie wiem, 30 dolarów to jest chyba niecałe 100-120 zł w tej chwili, tak? Bo dolar mocno poleciał na dół. To myślę, że można by się nad czymś takim zastanowić. Jak coś, zapraszam, linki są pod spodem, pod filmem. No i co? I kończymy. Tyle, słuchajcie. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam, Bartek, papa, cześć.